Na pewno to, czego brakuje, to studia. Ale niestety jesteśmy miastem czterdziestotysięcznym, daleko nam do Warszawy, Szczecina, Wrocławia i Poznania. Nigdy w takim małym mieście nie pojawi się ośrodek akademicki. Niemniej naszym, naszą ambicją, naszym priorytetem jest to, abyście byli bardzo dobrze przygotowani do tego, aby dostawać się na, na jak najlepsze studia. Ta scenka rodzajowa, która tutaj została pokazana, tak naprawdę daje dużo do myślenia, bo dzisiaj trzeba sobie bardzo wyraźnie odpowiedzieć na pytanie, czy przedłużać sobie młodość studiując, jeśli nie ma się sprecyzowanych zdolności, talentów, umiejętności, czy szukać dobrego zawodu, takiego, który dałby Państwu dobrą pracę, godne życie, dobre zarobki w przyszłości, możliwość założenia rodziny. To są dla Was bardzo ważne sprawy i pytania tak naprawdę egzystencjonalne, przed którymi stoicie dzisiaj. Im jesteście starsi, tym bliżej do konieczności udzielenia sobie na nie odpowiedzi.